<laughs> Roman, Roman, zaśpiewać ci coś? No weź, Roman, no. No co, no co weź, no weź już odczep się ode mnie, no, no odczep się już, no, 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 starczy, już starczy. Pośmiali się, pośmiali się. No dobrze, Roman, spokojnie. Chciałem ci tylko zaśpiewać mydełko fa, nie? No po co mi to śpiewa, po co mi się zaśpiewasz? No, byłeś w więzieniu, może ci się to, wiesz, ta piosenka z czymś kojarzy, no nie wiem. No, no już przestań, już patrz lepiej jak jedziesz, nie? Dobra, dobra, Roman. Tam patrz mi wszystko, jak tam dobrze jadę, nie? Ach, ale ładnie weszło. Mu. A Roman, ta co tutaj się stała z boku, jak oceniasz? Jak oceniasz? No odczep się ode mnie, no, no już starczy, już mówiliśmy na ten temat, no. Dobra, Roman, spokojnie, no. Ależ ty dzisiaj jesteś, kurde, męczący. Nie męczący, tylko taka prawda jest, no denerwujesz mnie całego, nie wiem. No dobra, Romcio, dobra. O Jezu, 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 Jezu. Odczepisz się, ale będziesz tak się patrzał. Nic nie będę odczepiał, no. Nic nie będę odczepiał. Oj, Romcio, Romcio, Romcio. Oj, Romcio. Już mogę? Och, ten z tym moim Romanem. <laughs> Oj. Siemanko wszystkim, z pamiętnika Rolnika Zero. Witam w odcinku czterdziestym drugim. Oczywiście Tomo z tej strony i mister Romanos. Oczywiście z firmy ROMTOM, usługi i transport. Jak wiecie, tą dzisiaj czynność wykonujemy. Właśnie usługi i transport. Także w dzisiejszym odcinku właśnie będzie się głównie transport. A jeździmy skąd? Jeździmy z Zielonki. Z Zielonki jeździmy i wozimy tutaj sieczkę. Jest u nas czwarty transport. Wczoraj mieliśmy trzy, dzisiaj mamy jeden. Dopiero jeszcze zostaną jeszcze dwa. Jak się dobrze wszystko uda, nie? O, zjeżdża z tymi kierunkowskazami. Jak, jak widzicie, Roman już wypuszczony, jak to się mówi, na wolność. Przeżył swoje czterdzieści osiem. <laughs> Także no, było śmiesznie. Ja za jeden transport tutaj z Romanem zarabiamy tysiąc dwieście złotych. Dużo, niedużo, nam się tak to opłaca, bo na paliwo wydamy tam dwie stówki, może dwie i pół stówki. Także o, wczoraj to wszystko zwoziliśmy, dzisiaj nie wiem, czy tu jeszcze wejdzie. Ładujemy te drugie. Czy ładujemy? No nie zależy, czy ja, bo Roman to się jak zwykle opiernicza, nie?
A z tego miejsca oczywiście chciałem wszystkim podziękować za oglądania, za subskrybowania, za lajkowania i jak zawsze za śpiewania lalalania. A ogólnie to chciałem wam wszystkim życzyć za fajnych, mocnych, wypasionych, najlepszych wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego. A u mnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy. <laughs> Także ja zapraszam na film. Jeszcze raz wszystkim dziękuję za subiki, za lajkiki i za y, brak złych komentarzy. <laughs> Ale możecie pisać, naprawdę polecam się, piszcie, ja zawsze staram się odpisywać i już. Dobra, nie zawracam. Także ja tutaj działam. Jak widzicie, kontenery. W międzyczasie oczywiście będę podczas odcinka będę wam włączał wstawki z ostatniego mojego odcinka, mianowicie kartofelki, zasad sadzenia kartofelek. No, film się chyba nie, prze-, nie przyjął zbyt, no bo po wyświetleniach widzę, że jest mało, także nie, nie będę was z tym męczył. Znaczy wam się nie podobał, to ja nie jestem z tych, żeby tam męczyć, bo męczyć. Mam nadzieję, że ten film się bardziej wam spodoba. Na pewno tu będzie się więcej działo. Może nie rolniczych rzeczy, ale transportowych. No ten też kurde stanął. Piernicze. Gruby. Ty kurde. Gruby na bramkę. Dobra, jadę po tego dziada małego. Biorę drugi kontener. Teraz pokażę wam całość, jak to wygląda, jak ja się, jak oczywiście, jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy widza. Widza. Kurde, kierowcy, co ja gadam? Tomcio, Tomcio, Tomuś. Tutaj mogę już postawić sobie kontener. O tak będę go zabierał. Dobra, i jedziemy znowu kółeczko zrobić. I po drugi kontener. Tak widzicie, ciężarówka sprawna już jest. Co do reszty maszyn mam też półsprawiane. Tam przy jednym jeszcze H T Z, tam tu już takie małe pierdołki. No, wreszcie by się przeszła już, kurde. Ale to was nie będę tym zanudzał. Może później pokażę, jak będziemy na gospie. Na razie tylko chcę pokazać wam więcej, jak to wygląda z mojej tutaj widoku kabiny, jak ja się tak bawię. Nie, Roma jak zwykle się opiernicza.
O, nie patrzy na moją brzydką gębę. Coś mi tutaj źle się wjechało. A zobaczę. O, wiem, źle się wjechało, nie? O, teraz dopiero jest. O, i podnosimy. Dobra, no to jedziemy. Nawet się nie ruszy Roman. Roman dzisiaj w ogóle jest mało rozgadany, także teraz muszę wam uprzedzić was. Także Roman dzisiaj będzie mało gadał. <laughs> Generalnie go całą drogę już od wczoraj wkurwiam. Za przeproszeniem, brzydko powiem, ale przepraszam, bo miałem nie kląć. Ale no, no pośmieję się z niego, nie? Oczywiście kaucja została wpłacona. Z moją postanowiliśmy, za przeproszeniem, zrzutkę zrobić. Ogłosiliśmy na całej wsi, zbieramy na Romana. Ten to w ogóle, jak wam powiem, ogólnie ma zakaz <laughs> wszystkiego. A zawsze chciało mu się kobiety, nie? No, powiem szczerze, no, no, no. Jak dla mnie, no wariat, wariat, normalnie wariat. No dawaj, dawaj. Jak na razie z, z Reni jestem zadowolony. Działa sobie na spokojnie. Targa te kontenery, zarabia na siebie. No, no i znowu to samo, nie? Ja ta przyczepka jest, jest, widać.
No ten raczej nie ruszy, no co za dziadyga, no. Normalnie ziomuś jak nie wiem jest, kurde. Zamiast się ruszyć coś, kurde. O, to teraz się ruszę dopiero, no. Roman, ty mi, kurde, pokazuj, czy mam jechać do tyłu, czy nie jechać, kurde. No więc... Dobra, chyba jest, bo coś widzę. Nic, jada, fest, człowiek. No i tak mniej więcej wygląda. I teraz znowu w tą stronę. No trochę jest tutaj łamigłówki pod tym względem. Jeżdżę jak ten głupi. Na pewno sąsiedzi tutaj w blokowisku <laughs> mają mnie dosyć, no ale to mówię, no tak wygląda mój transport za każdym razem. No i nic to nie zrobię, no. Także wstępik bardzo długi, no ale no co, chciałem wam pokazać, jak to działa w filmie ROMTOM. Dobra, i podnosimy. No, no oczywiście, no nie, no nie ruszy się gościu, nie? No nie ruszy się, no. Roman, Boże. Ech, i tak powiem wam szczerze, za każdym razem, nie? Za każdym razem.
No gdzie ten wariat jest? O, ale mnie nakierował. Roman, wsiadaj, bo mnie wkurzasz już, kurde mać. A nie. No, miałeś mnie nakierować, a ty co? Przecież jechałeś dobrze, no to, to trzeba było normalnie jechać. No. Roman, kurde. No, teraz samo skoczyło. Ile samemu poczekać? W ogóle, co za człowiek, kurde masz. Dobra, jest, wszystko poskakało. Dobra, zestawik jest. Także ja uciekam dalej, jadę dalej na ty, z tym wariatem na zielonkę, a w międzyczasie wy sobie obejrzycie jeszcze tą starszą akcję z kartofelkami. Do później.
Powiem wam, pierwszy raz skorzystam z G P S-u, ale on tak kurde, no tak nie podoba mi się to, co on pokazuje. Bo muszę sobie zmieniać samemu linię. O. Musiałem zejść z tej pomarańczowej i wejść z powrotem na tą niebieską. Dziwnie. Ciągle widzi po-, pole trochę pod skosem. Nie wiem, jak to działa, no ale no muszę zmieniać, nie? Także to ten G P S mnie trochę wkurza, ale go chciałem pierwszy raz go wypróbować. Nie, nie podoba mi się. <laughs> Nie podoba mi się. Wyłączam go, jadę normalnie. O, jak widzieliście, ostatnia łyżka. Także to, co mamy. O, tyle będzie. Mam nadzieję, że... O, gdzie ta latara? Starczy na to, kurde. No nic. Nie marudź, Tomcio. Nie marudź, jedź. A nie, marudzisz.
Ile mamy? dwa tysiące siedemset. Zobaczymy, na ile starczy. Dobra, nie marudzę. Później. Oj, ups. Mała kolacyjka. Ja widzicie, już jest wieczór. Także ja was nie będę zanudzał. Zostało mi może tutaj cztery przejazdy. I co? Kończymy tą akcję sadzenia ziemniaczków. Oczywiście z tej strony chciałem wszystko. Myślę, tak Roman nie gadaj, tak źle nie było. Tak się mu wyrobiliśmy, kurde. Także widzisz, kurde, moim zdaniem, kurde, wyrobiliśmy się szybciej niż wczoraj, bo wczoraj skończyliśmy po dwudziestej drugiej, a zobacz dzisiaj. Dopiero ósma, dwie godziny do przodu, także nie marudź. Co nie marudź, co nie marudź, no ale myślałem, że będzie szybciej jeszcze, co? No co, no co? A co, śpieszy się gdzie? Śpieszy się gdzieś? No, Roman, ty już mnie tu nie rozwalaj. No, otworzę cię do chaty, a nie marudź tak, kurde, już. No, no najlepiej, najlepiej tak powiedzieć, nie marudź, nie marudź, no. No. Ty, kurde, ty. Och. To Roman, dojdziesz tutaj, czy co? Mam cię jeszcze podwieźć po całą twoją kempingową chałupę? No nie przesadzaj, nie przesadzaj, sobie wyjdę stąd, a ty sobie najwyżej nawróć, no. Dobra, dobra. <laughs> Roman, ale to kogo ty wreszcie zdjęcie dałeś? Kogo? No, no do tego George'a Clooney'a, nie? Kogo? George'a Clooney'a? Kto to jest? Taki, no, to, no taki przystojniak, no, no, no to, to mówiłem ci już, no. No dobra, no ale <laughs> Roman, po co ci w ogóle te zdjęcie? W ogóle nie mogłeś dać swoje? No przestań, no ja już swoje lata mam trochę, no już, a lusterko widzę, no widzę przystojniak, ale no, ale, no, ale no wiesz, no, no, no tak trochę tak pomyślałem sobie, będzie lepiej, nie? No i masz lepiej, kurwa, dostałeś teraz zakaz, kurwa, zbliżania się do kobiety jakiejś, kurde. Masz sprawę i jeszcze do tego, kurde, musieliśmy pięć tysięcy zbierać, kurde, w miasteczku, kurde, kaucji za ciebie, no. I jeszcze będziesz mi dalej rozprawę, chuj wie, co dalej jeszcze z tym wyjdzie, no. No, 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 tak to wygląda z miłością, no co ja ci mogę powiedzieć, no, no zakochałem się, jak mówiłem ci wcześniej, no i, no i tyle, no, no co, tylko teraz mogę sobie, o, skakać, kurde, albo nie wiem, co jeszcze mogę sobie robić, o, nie wiem, no, no co, no, no tak wyszło, no.
Oj, Romcie, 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 kurde. Zachciało ci się tej kobiety herbowej, kurde. Ja już jak jednego kiedyś znałem takiego herbowego, kurde, co też miał, kurde, tylko kobietę mieć herbowe, nie? Ja myślałem, że tylko jednego patafiana takiego znam, a to jeszcze ty, kurde, się znalazłeś, kurde, no. No, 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 no co ja ci mogę powiedzieć, no. No, Tomcio, wiesz co? Dobra, uciekam, bo już głodny jestem, a, a ty tak się opierniczasz, nie? No dobra, <laughs> dobra, się opiernicza, dobra, Romo. Uciekam, no to trzymaj się, Romcio. Czekaj, czekaj. Oj, Roman, Roman, Roman. Ja się z nim mam. O, jak widzicie, już na nie powiedziałem na wstępie. Jest już maj. Paniała, pachniała łąka, nie będę mówił czym. Tutaj już pan Michał się wybudował, ale jeszcze nie przeniósł, tam dopiero co hale. Jak ziemniaczki, albo mogę pokazać jeszcze. O, dobra. Try, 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 pobiegnę szybciutko. Jak widzicie sobie tam. O, jatara. Rosną. Także zobaczymy, jak to będzie. No, przyjdzie mi jeszcze, jeszcze oprysk zrobić, by żadna mi się stonka nie rzuciła, kurde, ani nic jeszcze. Także ja wracam na gospę i jeszcze wam pokażę przed końcem, jak wygląda te H T Z-y moje, o, jak wyglądają prędzej, o. Gdzieś tu był skrót, kurde, nigdy nie pamiętam, gdzie co jest. Gdzie tu się wjeżdżało, przez kogoś. Tak jak zwykle. Dobry, dobry. Cały czas stoi z tymi krowami już przecież... Ale on od niej musi walić. Kurde mać, no. Nie wiem, to tutaj się skręcało? Tu, dobra. O, tartaczek od razu, zobaczycie. Tak, tartaczek, kurde. Stolarz taki, kurde, no. Gacek, placek, kurde. Także tak to już koniec z transporcikiem. Jak widzicie, na koncie czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące. No to kupiłem Romanowi coś tam <laughs> do picia. Niech się cieszy chłopina. Dobra, to ja może tutaj nie wiem, czy wjadę. O, o, o. Wydaje mi się, aby mi się kontener przesunął. <laughs> Dobrze, dojechałem chociaż. A nie, a, jakieś zwidy miałem. Może dlatego. Dobra, tak szybciutko jeszcze wam pokażę już na koniec filmu. Dzisiaj krótki odcinek, mam nadzieję, że wyjdzie, bo oczywiście łatany z różnych. Jedynka, czyli mój pierwszy zakup. Tak się prezentuje. Skrzyneczki zamontowałem, tutaj po, tak specjalnie powycinałem, żeby wchodziły na ten. Tutaj miałem te skrzyneczki też montować, ale jednak, jednak mówię, a dobra, nie montuję.
Także tutaj powycinane. Tak to wygląda. O. Pierwszy oczywiście. O, tu wam pokażę. G P S. A, dorobiłem się. Co sobie myślicie, że co? Powiem wam szczerze, tak mi się spodobał tamty yy, Deutz-Fahr przy tej akcji. Nie, ja mówię, no muszę, no nie stać na takie ciągniki, mówię, a no dobrze mi się tymi łamajcami jeździ. Także mam je oczywiście pod siebie. No nie wiem, co to kurde mać w powietrzu lewi-, lewituje? No dobre. Ciekawe, no pierwszy błąd jakiś zobaczyłem fajny. A widzicie. Nie wiem, co to jest, ale jest. <laughs> Nie będę tego wycinał, bo ja nie jestem z tych, chcę jak najmniej wycinać, także tak wyglądają moje dwa H T Z-y. Oczywiście jeden o mocy dwieście dziewięćdziesiąt, około trzystu. Ten troszeczkę podciągnięty jest na pompie, także stawiam, że te dwieście z groszami już wypluwa. Także ja z tego odcinka, no co, będę kończył, co wam jeszcze będę więcej pokazywał. Będę kończył, o dzisiejszym odcinku będę kończył. Oczywiście pozdrowienia też od Macieja, od Romana. Jak słyszeliście, mam nadzieję, że Roman w najbliższych odcinkach nic nie odwali. Żadna kobieta na razie ma zakaz w ogóle, także nic nie będę wam marudził. Oczywiście zachęcam was dalej, oczywiście, jak zawsze, no muszę trochę pomarudzić, nie? Do oglądania, subskrybowania, lajkowania i rozpowszechniania. O, tak może. Nie, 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 nie. Pozdro wszystkich, pozdro im jeszcze raz, miłych wakacji. Na razie.